Witam Państwa, Jakubpietrzak, przemysłowe chłodnictwo amoniakalne. W dniu dzisiejszym chciałbym pokazać Państwu dwa dosyć ciekawe rozwiązania projektowe. Rozwiązania, które dość rzadko spotykamy w naszych polskich realiach. Rozwiązania związane z migracją czynnika w instalacji chłodniczej. Tak jak wspomniałem w poprzednich odcinkach, bardzo często zdarza się, że ten czynnik migruje w zależności od temperatury zewnętrznej, od tego, co dzieje się w instalacji, w taki sposób nie do końca przewidywalny. Ten czynnik, który wykropli się w wyniku odtajania, wraca później najczęściej do oddzielacza cieczy, przyczyniając się do wzrostu poziomu cieczy. Oczywiście bardzo dużo zależy od konstrukcji naszej instalacji. Jeżeli zbiorniki zostały przewymiarowane i mają wystarczającą pojemność do tego, by pomieścić ewentualne wahania w poziomie, w ilości amoniaku, wówczas ten problem jest właściwie marginalny. Natomiast w instalacjach, w których mamy do czynienia z niewielkimi zbiornikami, niewielkiej pojemności, problem urasta do dość istotnego znaczenia, dlatego że dość szybko dochodzi do poziomu tak wysokiego, który z założenia powinien wyłączyć sprężarkę, jak również do wzrostu ciśnienia tłoczenia w momencie, kiedy w zbiorniku pod skraplaczem poziom wzrośnie na tyle wysoko, by doszło do zalania części wężownicy naszego skraplacza. Przyjrzyjmy się tym dwóm rozwiązaniom, które pozwalają w troszeczkę inny sposób, może nie do końca sztampowy, regulować przepływ czynnika chłodniczego w instalacji amoniakalnej. Jako pierwsze chciałbym pokazać Państwu rozwiązanie takiego modułu związanego z oddzielaczem cieczy po stronie niskiego ciśnienia. Załóżmy, że mamy taki pionowy oddzielacz cieczy. Do tego zbiornika wracają mokre pary z komór chłodniczych. Zasysamy suche pary do sprężarki i mamy tutaj układ pompowy. Pompa tłoczy czynnik chłodniczy do naszych odbiorów, parowników, tuneli itd. W zbiorniku utrzymujemy stały poziom czynnika chłodniczego. Jest to rozwiązanie bardzo popularne, spotykane w wielu instalacjach chłodniczych. Rzadko natomiast spotyka się rozwiązanie bardzo ciekawe, a mianowicie wyposażenie naszego oddzielacza cieczy w układ pomp wysokiego ciśnienia.
Zwróćmy uwagę, że sprężarka, załóżmy, tutaj mamy sprężarkę, tłoczy suche pary na skraplacz, dochodzi do skroplenia czynnika chłodniczego. Ciekły czynnik spływa do zbiornika pod skraplaczem. I teraz w tym rozwiązaniu mamy ze zbiornika cieczy zasilanie metodą barbotażową naszego oddzielacza cieczy, zbiornik leżący cieczy pod skraplaczem. Rozwiązanie pozwala przepompować czynnik chłodniczy jak gdyby w drugą stronę, a mianowicie ze zbiornika o ciśnieniu niższym do zbiornika o ciśnieniu wyższym. Czyli mamy tutaj tak naprawdę dwa moduły pomp. Pompy niskiego ciśnienia i pompy, bądź też pompa wysokiego ciśnienia. Jest to rozwiązanie, które pozwala w prosty sposób obniżyć poziom cieczy, który może wzrosnąć ponad zadany w naszym oddzielaczu cieczy. Jak to odbywa się w sytuacji, kiedy tego modułu pomp nie mamy, czyli w większości instalacji chłodniczych? Aby obniżyć poziom czy pozbyć się czynnika z naszego oddzielacza cieczy, wykorzystujemy sprężarkę, zamykamy zawór zasilania cieczą naszego oddzielacza. Sprężarka odsysa pary amoniaku, które skraplane są następnie w skraplaczu i spływają do zbiornika cieczy. Z tym, że ten proces odsysania par jest dużo bardziej czasochłonny, jest zdecydowanie bardziej problematyczny, dlatego że ten amoniak odparowuje w takiej ilości, w jakiej do niego dostarczamy ciepło. Jest to dość utrudniony sposób usuwania czynnika, jeżeli mamy do czynienia z dużym zbiornikiem i z brakiem dopływu ciepła, dlatego że dość szybko sprężarka obniży ciśnienie w naszym separatorze cieczy i ten wypływ czynnika bardzo istotnie się zmniejszy. To rozwiązanie pierwsze, warte rozważenia. Oczywiście wszystko zależy od sytuacji w naszej instalacji chłodniczej, natomiast jest to rozwiązanie niezwykle ciekawe. Drugie rozwiązanie, które również dotyczy przepływu migracji czynnika w naszej instalacji chłodniczej, to sytuacja, kiedy mamy do czynienia ze zbiornikiem cieczy pod skraplaczem, zbiornikiem leżącym. Jest to zbiornik wysokiego ciśnienia. Mamy do czynienia z oddzielaczem cieczy, czyli zbiornikiem niskiego ciśnienia. I teraz najczęściej stosowany układ to ciśnieniowe zasilanie amoniakiem ze zbiornika o wysokim ciśnieniu, zbiornika o niskim ciśnieniu, czyli wykorzystujemy różnicę ciśnień. Natomiast bardzo ciekawe rozwiązanie, również rzadko stosowane w naszym układzie w Polsce, to zastosowanie takiego zbiornika pośredniego transferowego. Zbiornika, który będzie połączony ze stroną zarówno niskiego ciśnienia zaworem elektromagnetycznym, jak i ze stroną wysokiego ciśnienia zaworem elektromagnetycznym. W taki sposób, aby w zależności od tego, który zawór będzie otwarty, ciśnienie w naszej instalacji w zbiorniku tym pośredniczącym było albo wysokie, albo niskie. Co nam daje taki układ? Mianowicie jesteśmy w stanie również w ten sposób do tego zbiornika upuszczać czynnik chłodniczy ze strony niskiego ciśnienia na stronę wysokiego ciśnienia, czyli dodatkowo jesteśmy w stanie regulować ilość czynnika w naszym oddzielaczu cieczy. A przypomnę tutaj, że ten poziom w tym oddzielaczu cieczy po stronie niskiego ciśnienia zależy od wielu czynników, między innymi od procesów odtajania, które najczęściej są ograniczone w taki sposób, aby napływ wykroplonego czynnika w czasie odtajania gorącymi parami minimalizować do tego stopnia, by nie zakłócał pracy naszego układu chłodniczego. W tych przypadkach można zastosować jedno z dwóch rozwiązań, o których wspomniałem w tym odcinku, a mianowicie albo taki transferowy zbiornik, albo układ, w którym mamy dodatkową pompę amoniakalną, pompę wysokiego ciśnienia, która pozwoli przepompować czynnik z oddzielacza cieczy o niskim ciśnieniu na stronę wysokiego ciśnienia. Zaprezentowane dwa rozwiązania mają na celu zachęcić do poszukiwania nietypowych, a jednocześnie możliwych i ciekawych rozwiązań w naszych instalacjach chłodniczych podczas ich projektowania. Takich rozwiązań jest mnóstwo, będę starał się co niektóre Państwu pokazać, po to, by zwrócić uwagę na to, że nie zawsze instalacje muszą być projektowane dokładnie w taki sam sposób. Jak to często ma miejsce, zdarza się również, że często te rozwiązania są po prostu bezmyślnie kopiowane od innych projektantów i następnie budowane takie instalacje chłodnicze. Osobiście bardzo lubię analizować schematy ciekawych instalacji, instalacji, które były budowane przez ostatnie kilkadziesiąt lat, dlatego że bardzo często w tych schematach układów chłodniczych mamy zawartą jakąś interesującą myśl inżynierską. Do tego również Państwa zachęcam. Bardzo dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania pozostałych odcinków. Dziękuję bardzo.